Siemanko, witam Was w piątek. Ja od rana, słuchajcie, podopisywałem sobie jeszcze, co wczoraj pozapominałem, żeby tam dopisać do listy zakupów, które muszę zrobić. Pomierzyłem wszystkie listwy, wszystkie te, te narożniki wewnętrzne, zewnętrzne, zaślepki, łączniki, ile tego wszystkiego trzeba będzie. I jeszcze dobrałem sobie takie trzy sample, żeby dobrać tamten kolor do paneli. Jeszcze poszukam, może się uda akurat coś lepszego trafić. Nawet znalazłem jeden kolor właśnie z tych listew, który się nazywa Dom Flamenco. Taki sam jak, jak nazwa brzmi y, tych paneli, więc może akurat podejdzie. Y, no i w sumie tyle. Przeszlifowałem tylko te, te, tą lamelkę, przemalowałem ją. No i mogę spadać na zewnątrz, tylko po nożyce przyszedłem i zaraz zabieramy się za narożniki na słupach. Idę trochę kleju umieszać w wiaderku i zaczynamy. Działamy. Ok, to ja mieszam. Przesypuję przez sito na w razie czego. Ale wygląda na to, że jest ok, nie ma tu jakichś wielu grudek. No i zaraz mieszam, lecę to. Dobra, to zabieram się za robotę. Pierwsze co muszę odciąć tą folię tutaj. Narożnik chyba podejdzie pod, pod nią tutaj, pod spód. Odetnę siatkę po prostu i tylko tu będzie z tej strony siatką, a z tej będzie po prostu bez. I nawet tego nie będę tu szpachlował z góry, bo to sensu za, za bardzo chyba nie będzie miało. Yy, no i plan jest taki: narożnik tutaj, narożnik tutaj i narożnik tu na końcu na wykończenie. I taki będzie plan. To do tej, do, to do tych tutaj B, do tej murłaty yy, i tutaj tych, tych słupków, kurde, to będę musiał chyba te słupki wziąć i poskręcać tak na w razie czego tutaj yy, po prostu podawać wkręty dookoła, bo one wzdłużnie pękają i tu nawet mocniej, zobaczcie, nawet ściskiem trzeba tu ścisnąć i to po prostu poskręcać, no ale to raczej było pewne, że one sobie pękną, no bo krótkie, a ciężar jakby nie było na to jakiś tam prze, więc, więc trzeba to po prostu poskręcać i to po prostu malować, podszpachlować i malować. Chyba pójdzie ciemny antracyt też kolor e, tutaj tych belek. Jeszcze nie wiem jak tam będę, czy będę ją ścinał równo z krokwią, czy jak to będę robił, to się zastanowię, zobaczę. Bo to chyba lekko wystaje teraz i muszę co, co zrobić jeszcze, to wziąć tylko skrobnąć trochę ten słup, bo gdzieniegdzie takie parchy mi odstają, e, więc też to zrobię. No i co, zaraz będziemy brali narożniki, e, trzeba gdzieś podocinać i, i będzie można objeżdżać dookoła. Co bym mógł jeszcze zobaczyć właśnie, jak te wymiary tu trzymają one, bo no to też jest pytanie. Takie dwa cztery dwa tutaj mamy. Tu takie dwa cztery cztery, wydaje mi się, że to nie będą jakieś takie duże różnice. Tu mam dwa cztery pięć z tej strony, a tu pod dwa pięć zero by podchodził, rozjeżdża się trochę. Więc no ile będę mógł, to na narożniku tam sobie podrównam trochę z poziomicą. Tu też dwa cztery dwa. A to był jeszcze ten pamiętny. <laughs> Kurde, słup tutaj. Miałem walkę grubą z nim tutaj. Ktoś to oglądał, to na pewno pamięta. To zaczyna popadywać trochę.
Tylko skrobne, jak coś tu wystaje. Delikatnie, żeby nie przeszkadzało i... Gruntowane one były, więc nie będę tutaj gruntował kolejny raz. Okurzyć się przez zimę raczej nie okurzyły. Tu mam te narożniki jakieś z gównolitu, albo gdzieś tu były lekko przygięte, albo coś, ja w transporcie na pewno ich nie przygiąłem. Bo tu na środku mają taką... takie wniecenie, mam nadzieję, że to jakoś bardzo mi nie, nie będzie przeszkadzać przy, przy ich obróbce. Niemożliwe, to bardziej, że w takiej tej to no każdy ma tak, kurde, dziad. Co poradzić, nic nie zrobimy. Kurde, tam miałem pomarańczowe chyba. Ostatnim razem z, hurt, z tej samej hurtowni. Takie. Jakieś one były grubsze, a to to takie... Albo mi się tylko wydaje, nie wiem, nie pamiętam już dokładnie. I coś się zaczyna popadywać, ale tu nam za bardzo nie ten, nie zaszkodzi to. Tym bardziej, że yy, że nie wieje. Dobra, to ciacham. Jeszcze dwa i zaraz coś tam będziemy mużdżyć. Jest sens tu i w pasek wcinać teraz już cały, wklejać, no bo tu nie sięgnie niestety. Eee, nie sięgnie nam ten, ta siatka jedna za drugą, żeby zaszła, bo po dziesięć centymetrów jest, więc na środku zostanie taki, taka pipiduwa bez tego, ale z drugiej strony, kurde, co tu ma pęknąć? Słup raczej nie pęknie wzdłużnie. Więc teoretycznie bym nie musiał, ale nie wiem, może, może byłoby warto dać jednak. No nie wiem, przemyślę, jeszcze mam chwilę. Się zastanowię nad tym. Coś tam siatki, siatki mam jakieś kawałki, więc mógłbym to od razu przelecieć i byłoby z głowy. No dobra. To wjeżdżamy z pierwszym. Gdzie ta poziomiczka? Tutaj jest. Kurde, krzywo stoi. Dać nie za wysoko, nie za nisko tak naprawdę, bo później już nie przesunę, jak go w to wkleję.
Tyle. Jeszcze trochę w dół może nawet iść. No i dobra, tak jak teraz. Kurde, może sięgnie? Tak patrzę, nie no. Braknie trochę. Nie może sięgnąć, bo tu jest więcej jak dziesięć centymetrów chyba nie ma. Tej siaty braknie, widać. Ewidentnie. Kurde, bo dociskałem tak, a przecież poziomicą by było warto to sprawdzić. Gdzieś tam, żeby to się nie rozjeżdżało trochę. No wiele się nie uda raczej tego wyprostować. To musiałoby albo tą stroną dojść, a dołem lekko odejść. Z tego co widzę. Dobrze mówię? Nie, górą, dołem dojść, a górą odejść. No tutaj to już więcej nie dojdzie. Nie ma szans nawet. Tak jest. Górą troszkę do tyłu. Za wiele też nie mogę. No i dobra, byłoby. Tak jak ona mi pokazuje, tylko trochę tutaj jeszcze odeszło. Kurde, nie wiem, czy dawać to. Chyba sobie odpuszczę, powiem wam. To nie ma opcji, żeby to tu pękło, kurde. Nie wiem, co miałoby się dziać, żeby to... Tylko później ratunku już, już nie będzie tak naprawdę. Jak <laughs> coś się zacznie dziać, to już tego nie ten, nie zamaluję. To chyba pójdę, dotknę takie kawałki na dziesięć centymetrów i, i wkleję też. Ale to zrobię już po tym, jak objadę całość dookoła, to pójdę takich pasków natnę i, i niech mu będzie. Tylko muszę tu na zero ściągnąć. Jakieś miejsce na to było. I poprawić to po całości po prostu. Trochę tu się odgina pierdzielone na tym zgięciu. I wtedy wkleję tą siatę na środek i przelecę po całości. Klejem będzie na raz już obrobione.
Dobra, z drugiej to samo robię do... E, z tej strony to samo, ale wyłazi siata, zobaczcie. I ten. I wtedy spotkamy się na górze. Jak tą wcinkę będę robił. Dobra, to z jednej strony siatę odcinam, a z drugiej polecę ze skosa. I będzie można wklejać zaraz. Tylko muszę iść jeszcze po ten pasek, kurde. Dociąć taki dziesięciocentymetrowy. Dobra, teoretycznie powinno podejść. Tu wypadałoby kleju jeszcze nałożyć trochę. Tu może trochę też z góry, żeby było. Nie wiem, czy to pod tą gumę wyjdzie, czy na tą gumę. To bez różnicy, to raczej deszcz od wschodu to już rzadko kiedy zacina, więc raczej tu nie powinno być problemu jakiegoś. A jak napada, to wyschnie i tyle. Tu mogę tylko dołożyć. Trochę myślałem, że ktoś pukał, kurde. Gdzieś w okno. Dobra, to mam, to mam, to mam. To nie będzie za długi. Czy nie będzie za długi? Nie no, tym razem mi się udało. Chyba. Ktoś do mnie dzwoni. Kamil idzie na odwiedziny do mnie. No i dobra, co zajechać tylko tym i to tą dyszkę jeszcze chyba dokleję, siemaneczko.
Dzień dobry. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica.
<laughs> Na wieki wieków.
Ja z wizytą duszpasterską.
<laughs> Wizyta duszpasterska
Tak.
też może być.
Witam, cześć.
Siemanko, cześć, cześć, cześć.
Jak tam, co tam?
No jadę z tymi słupami. Na zewnątrz wyskakuję, bo wewnątrz nie mam co już robić tak naprawdę.
Aha.
Znaczy może coś by się znalazło, ale... Ale ten, ale ogólnie można powiedzieć, że temat tam już w większości zamknięty.
No to zło.
Trochę tutaj przylecę. Powiedz mi, co się wydarzyło na tej elewacji na końcu wioski.
Bardzo proszę, tu ci daję Pepsi jest. Sobie łyknie zaraz.
Dziękuję bardzo. Słuchaj, ten...
No co się wydarzyło? Przyjechało dwóch pijanych.
A.
Byliśmy bardzo późno, wyjebało słońce, no i co? I gotowy pusz od samego początku był bardzo gęsty, wiesz?
Aha.
I dolewaliśmy wody troszeczkę tam tyle, co tam można niby. On cały czas był gęsty, bo silikonowy, wiesz?
Aha.
Półtorówka. No i co, no?
Coś się spartoliło po prostu, ta?
Tam celiło, jakby ktoś miotłą to zaciągał, wiesz, a tam jeszcze moja robota, ja tam przyjechałem, po moja strona, wszystko pięknie wyglądało.
A reszta okej. Bo widziałem, że to reszta okej jest, tak?
Tak, tak. No ale trzeba było to poprawić, nie?
Aha.
Babcia mówi, że niech jest, bo jej się to podoba, tego nikt, nikt tam nie widzi.
Aha.
Drogi niby nie było widać, ale rusztowanie jakbyś rozebrał, wiesz.
Aha, aha.
Teraz się znają wszyscy na budowlance, wiesz, tym bardziej wnuczki, nie wnuczki. To po co ktoś macie palcami wytykać?
Aha.
Ja mówię, to jeżeli to ma zostać, mówię, to mnie tu nie było, tych zmian nawet i, i mówię, popraw to, bo zrobisz sobie renomę.
Ta, nie no. Ta, dokładnie. I później po co? A...
No, to wyszło źle, bo za późno żeśmy to zaczęli. To jest raz.
Aha.
A dwa, że taka ekipa, a nie inna i to jest... To zjebane, trzeba poprawić i tyle. Takie, takie rzeczy się zdarzają, słuchaj, no.
No, wiesz, ta, ta, dokładnie. Tak się powinno do, tak się pod, powinno do roboty podchodzić, a nie, że ta firma.
Nie ma ludzi bezbłędnych, kurwa. A nie, że zjebiesz, a chuj może przejdzie, nie? Zjebane, przepraszamy, zaraz się poprawi czy coś i chuj, tak?
Dokładnie, dokładnie tak. Tym bardziej jak mówisz, że klientka mówiła, że można by było to zostawić.
A nie, że to... A może być, bo ona tego nie widzi, bo ktoś tam, bo ona się nie zna, słuchaj, wiesz.
A no, no jasne, jasne, ale
Ktoś coś ci powie za jakiś czas, czy coś tam, że mi to, że spierdoliłeś, czy coś. Masz rację, dobra, trzeba będzie poprawić.
ta, ta.
No i
No i pewno.
trzeba poprawić i, i świadomie wziąć za to odpowiedzialność, mi się wydaje.
Jasna sprawa, bardzo dobre podejście moim zdaniem do, do sprawy.
Bo to się zemści, nie?
No dokładnie, dokładnie. Jak to mówią, że jeden niezadowolony klient zabiera ci potencjalnych, nie wiem, tam dziesięciu czy iluś.
Kurwa, słuchaj, bo stracić sobie tam renomę, jakąś tam markę, którą budujesz, wiesz, ileś czasu, to jest raz, dwa, nie?
Siatka jeszcze, kurde. Ta.
No dobrze, to jest kurwa ciężko, nie? Cześć.
Siemanko, dobra, idę po ten kawałek tego paska jeszcze trzeba tu wkleić. Ja wróciłem już po przerwie, chłopaki byli i przez ten czas e, ja robiłem, oni, e, żeśmy rozmawiali. E, no i objechałem cały ten słup, mam go zrobionego e, i powiem wam, że czasowo trochę słabo stoję. E, tu na górze jak to wygląda, słuchajcie. No wygląda to, no tak, zostawiam to, nie mam za bardzo tutaj, nie będę tu objeżdżał do końca klejem, no bo lepiej, żeby nie dotykało to drewno, niech to stoi na tej gumie. I tak to zostawiam, ale powiem wam, że ten słupek tutaj, mało tego, że jest skręcony, to jest nie do końca po środku, może tu będzie widać, nie do końca po środku tego, tego słupa, tak, tak, tak naprawdę. Przydałoby się, żeby z dziesięć milimetrów w lewo to poszło. Nie wiem, czy ja szpilki tutaj miałem nierówno poosadzane. Szpilki chyba mierzyłem od ściany, jak osadzałem i ciekawe, czy, czy to nie, przez to nie, nie, to nie jest względem tego słupa yy, przekoszone trochę i tak samo chyba będzie tutaj, z tego co widzę. Tylko że tutaj to rozjechało mi go na maksa. Będę musiał tu wziąć ściska, skręcić to porządnie i tutaj też rzeczywiście mam mniejszy dystans, tu będzie jak tutaj. Także no tak to wygląda, już nic tu nie poradzę. Ten też jest trochę skręcony i jak patrzę na tego z przodu, To też jest skręcone. Patrzy tak jakby lekko w tą stronę. Trzeba by było go wziąć, gibnąć lekko w tą, ale nie wiem, czy to będzie miało sens i czy to się ruszy w ogóle. No zobaczymy, jak tu będę działał z tym, będę to skręcał, to się pomyśli najwyżej. Dobra, to co? Biorę się za docinanie narożników i lecę z następnym. Nie wiem, jak czasowo mi to wyjdzie. Może się okazać, że nawet nie zdążę tego jeszcze objechać, ale chciałbym. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, u mnie koniec na dzisiaj. Słuchajcie, nie mam więcej czasu, więc muszę kończyć. Spadam. Tylko te dwa, dwie strony mi się udało objechać i to by było na tyle. Także zostawiamy to na poniedziałek. W poniedziałek chciałbym to skończyć, przejść na tamte słupy z przodu, objechać szpalety na garażu i to było na tyle. Jak się uda zrobić, to mam nadzieję, to, to będzie dobrze. I wtedy we wtorek bierzemy się za parapety, a jak skończymy parapety, no to później dalej już zostaje tylko druga szlichta i będziemy myśleć o tynkach. Ja spadam. Widzimy się ponownie we wtorek, bo nic nie ruszam na budowie jutro ani w niedzielę. Coś tam na ogródku będę działał, także tyle ode mnie na dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.